Witam was, jestem Repus i wielka sprawiedliwa wojna niemiecka właśnie się zaczęła. Niemcy zaatakowali właśnie Polskę, ale szczerze mówiąc Niemcy tak słabo wyglądają wyjątkowo. Akurat jak ja potrzebuję ich pomocy, to wyglądają beznadziejnie, bo nie mają chyba 100 dywizji nawet. Mają 100 dywizji, dobra. Nie wiem, czy się dołożę do tej wojny w ogóle, czy nie. Ale jednak będę miał wtedy problemy z tymi, albo w sumie... Wiecie co? Ale stabilność stracę. Bo tak, bo mogę zaatakować, znaczy do Polski też wojska nie wyślę, bo jednak Niemcy chyba dadzą radę ich przepchnąć, osłabieni czy nie, dadzą radę. Też mógłbym, ale zaatakują Norwegię. I ja mógłbym coś tej Norwegii zgarnąć, coś z surowcami na przykład. Sam mógłbym spróbować zaatakować Szwecję. Dzięki temu jeszcze szybciej, bo powiedzmy tą Rosję bym odpuścił, chociaż nie wiem jak to będzie, jak oni mnie teraz ewentualnie zaatakują. Więc prześlę szybko wojska tutaj do Niemiec. Próbuję coś szybko zainterweniować. Bojówki młodzieżowe. Świetnie. O, w ogóle zapomniałem filtra zamontować. Give me sec. Troszkę tutaj przyps, kurde. Bele. Dobra, już jest. Zauważyłem rzeczywiście, jak kiedyś nagrywałem bez pop filtra, że jest różnica z pop filtrem lub bez pop filtra. Pójdźmy sobie w paramilitaryzm, fanatyzm ideologiczny i tam do końca już dobijmy najlepiej. Na razie z tą wojskową jedną zaczekam, no bo jednak cały czas nie wiem, co ci Rosjanie zrobią. Nie chciałbym od razu szybko Niemiec wzywać tą wojnę, bo Niemcy muszą się dozbroić. I potrzebuję po prostu do tego troszkę czasu. Jak wygląda mój szablon na razie w ogóle? Tak wyglądam z zaopatrzeniem, jeszcze jednostki rekrutuję, a szablon mój wygląda na razie tak. Saperki, wsparcie artylerii, zwiad kawalerii, wsparcie papanców i artyleria jeszcze liniowa jedna. Doktrynki poszedłem w lewo na początek. Po prostu, bo planuję jednak te liniówki zrobić. Pójdźmy na razie, może część jednostek podeślimy tutaj do Gdańska. Troszkę tam ich wspomóc, żeby mieć już pierwsze udziały w wojnie. I żeby też pomóc Niemcom skoncentrować armię. Już Polacy na razie dzielnie się bronią tak na serio. Teoretycznie, ale tak na serio to Niemcy są wyjątkowo słabi. Dzięki Niemcy. Niemieckie naciski na Benelux. Dobra, Niemcy pomogły mi z atakiem na Polskę, bo samemu byłoby troszkę kiepsko. Zobaczmy, czy damy tutaj coś radę. No nic, szkoda mi każdego żołnierza fińskiego niestety, co prawda. Mam słabe te liczby. Ale z niemieckim wsparciem dajemy radę. Jako chyba Finowie pierwsi do Warszawy wejdą? Kurde, jednak Niemcy. Aj, goddammit, upadek Warszawy. Troszkę tych procent może zyskam chociaż na początku wojny. Jeden! Wow! Trudno będzie w ogóle mówić, myśleć coś o superpotężnym wyniku. Luksemburg atakuje, to już przybyli ci Francuzi.
Tutaj okrążamy Polaków. Zawsze fajnie jest zniewalać Polaków. Czekaj, co? Kto to powiedział? Tak na serio sami się niszczą, po prostu atakując moją jednostkę. A jak na razie stratami mamy? Kurde, 4K straciłem. A Polacy ode mnie? Dobra, oni 70K. Teoretycznie jest na plus. Polska kapituluje. Co nic nie dostałem? A serio, mogłem coś dostać? Nie. Za mało zrobiłem, żeby coś dostać. Dobra, podeślijmy na razie wojsko do Finlandii. Oczywiście pójdziemy do Francji. Troszkę tych procent mam nadzieję, że uda mi się zrobić. To nie wzywaj teraz Belgii. Ty deklu jebany, to atakuj to Holandię. Pływa Francuzi tam wojsko podeślą. Ja pierdzielę. Czy macie w ogóle to porozumienie z ZSRR? Tak, Ribbentrop-Mołotow. Ale poczekam na razie spokojnie. Co prawda poszedłem w obronę w armii tutaj. Ten leciał w reorganizację. Ale... No mogę pomóc w ataku. To teraz kurwa zaatakujcie Norwegię. To się zdenerwuje. Pójdą jeszcze gorsze słowa niż to, co poszło przed chwilą. Teraz na razie Niemcy jesteście dla mnie wielkim zawodem. Tak ten. Pytają cię, imię, nazwisko podajesz. Zawód. Zawód. Ty. Hehe. Albo imiona i nazwisko rodziców. Podajesz. Zawód. Ty. Hehe. A tak na serio. A tak na serio, tutaj kurczę, no zrób... Ja pierdzielę, to będzie tragiczna rozgrywka. Raz chcę, żeby Niemcy kozaczyły. Raz chcę, żeby tak było dosyć prosto, dosyć łatwo. Nie może być. Wzmacniają linię Stalina. No, mają ten pakt o nieagresję i mam nadzieję, że on zadziała tak, jak myślę. A jak nie, to będzie przerąbane. Też jakieś fortyfikacje, kuźwa, stoją. Spróbujmy sami tutaj coś zrobić może. Znajdź taki jeden punkcik. O, zaatakowali. Teraz jak usunąłem front i linię ofensywną i kurwa plan mi właśnie zaczął się kurczyć, to wy zaatakowaliście. Dobra, od północy tej Holandii tam idą. O, te czołgi im się Francuzom skończyły praktycznie. Niknęły im.
Tutaj Belgowie się mocno bronią. Chcę spróbować nawet tą ofensywę zrobić OP. Żeby zwiększyć damage oraz mój udział w wojnie. Ja podejrzewam jednak Pepance na wsparciu, więc teoretycznie jakiś tam damage tym czołgom robię. O... Przegrupowanie. Jak coś szedłem chyba w Marinesów przy okazji. A szedłem w nich dlatego, że mam boosty do jednostek specjalnych, a jednostki specjalne powiedzmy historycznie u Finów to kuźwa jacyś snajperzy albo ci zarzucali mołotowy i tak dalej. No nieregularni wojskowi aż tak. No i po prostu no niezbyt pasują jednostki specjalne tutaj. Dobrze jest to zrobione w Road to 56, tam to ma sens. A właśnie w ogóle mamy ten Sisu, który daje na zmęczenie armii, reorganizację dywizji, atak i obronę w prowincji narodowej, co jest bardzo ważne. Reorganizację dywizji będziemy mieli tak na serio 12, 20, bo to jeszcze jest jeden od reorganizacji dywizji. 20, 45 i może coś z doktryny. To liniowa tylko. To nie jest procentowo napisane. Ale tak czy tak duży bonus do reorganizacji dywizji. Atakujcie tam proszę. Trzeba tym lamerom pomóc. Ale nie tutaj, w Finlandii trzeba im pomóc. Nie wiem, czy wy atakowaliście, czy nie. Tam, gdzie jesteśmy w stanie szepnąć, tam trzeba pomagać. My tutaj liczymy po prostu jakieś procenty i żeby móc jakąś prowincję wziąć. A pod okupację. Holandia kapituluje. Kurczę, tutaj się połączyli. A to już zostali ponownie odcięci. Nie teraz! Kuźwa mać. Dobra, podsyłamy wojsko. I wchodzą. Dzięki bardzo, kochani, tutaj Niemcy. Że skapituluję przez to. Zaatakowali Norwegię, ale Danii nie. Czemu? Bo im jest to na rękę. A ta zaatakowali Danię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj dałbym radę stanąć i się bronić.
Cofnijmy się tu, proszę. Chińczycy nawet ich próbują kontratakować, kurwa, tak są słabo ustawieni tam. Rzeczywiście, ZSRR samo jeszcze zaatakuje, kuźwa, Niemców. Tak, ten Rotterdam. W ogóle w Holandii jest miasto Rotterdam, a w Anglii jest Rotherham. Rotherham. Czyli chyba jakimś innym akcentem się to wymawia. Straciłem 30k ludzi na razie. Tragedia, no tragedia. To jest dramat, kuźwa. Oni są w stanie na razie tam stać się bronić, jeszcze się cofają nawet. Kurwa, dawaj tutaj pciągiem, kurwa, lecisz. Zima ekspert. Tak myślę sobie, bo oni tam powinni się utrzymać przed tą Finlandią. Tutaj mógłbym podesłać wojsko i przeprowadzić ofensywę. Czy na razie niech tam podeślą się po prostu. O, Niemcy tutaj przybyli. Gorzej może być, jak Brytyjczycy przybędą. A już kij z nimi. A, modernizacja wyposażenia. Co najwyżej skapituluje i będzie XD. Niemcy tam się kurwa tak na siłę przepychają przez te tereny. Dobra, próbujemy wjeżdżać. A nie kapituluje. A kurwa ręcznie będę tutaj atakować. Islandia przejmuje kontrolę nad Islandią. Jednak musiała Dania skapitulować, żeby Islandia przejęła kontrolę nad wyspą. Ale Dania cały czas jest w Grenlandii, 20 tysięcy ludzi i rząd na uchodźstwie. Ale pensji pewnie nie skurczyli. Pomimo kryzysu. I to się szanuje taki rząd. Pokazuje, że w państwie jest dobropyt i zachęca zagranicznych inwestorów inwestowanie w państwa. Wy tutaj macie jakiekolwiek wojsko? Dobra, teraz macie. Przed chwilą nic nie widziałem. Dobra, my się jednak wrócimy do kraju chyba. To jest Gdańsk. I później pójdziemy do kontrataku, bo to co Niemcy tutaj robią, to jest XD. To niech mnie Finowie zaatakują do tego. Czy Rosjanie. To Brytyjczycy są, dobra, nie, to się okop. Trzeba się okopać.
Dobra, oni się desantują od strony Oslo. Ja na pewno chcę jakieś prowincje pod okupację, jak skończą kuźwa Francję. Mam nadzieję, że skończą Francję, nie się wyrżną na linii Maginota. O ja pierdolę. Czemu ja muszę dostać posiedzone Niemcy? Niemcy kuźwa jak grasz przeciwko nim. Ten kuźwa, ten szeroki pieseł. Niemcy jak kuźwa są po twojej stronie. Ten mały pieseł. Jak to kuźwa wygląda? Chodź tutaj na front, trzeba odbić nasze prowincje. Troszkę wojskowych straciliśmy niestety. Trzeba wrócić do produkcji sprzętu wsparcia. Trzeba mieć jakiś tutaj zwiat czy coś w tym stylu. O, Wolframu nie dostaję, ponieważ już nie jesteśmy dobrych, znaczy jesteśmy na wojnie z Cesarstwem Indyjskim. A się Wolframik przyda. Okej, teraz lecimy ofensywę. Widzę, że mają puste prowincje, więc to jest idealna okazja, żeby zaatakować. Tutaj ile mają dywizji? 3 aż, o kurwa. Nie, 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 to je okrążymy, to je okrążymy. Stój, nie wyżynaj się, szkoda mi ludzi. Upadek Paryża, no gratuluję. 5% udziału w wojnie, ja chcę prowincję pod okupację. Nie ma innej opcji. Chyba więcej dywizji już nie zrobię, ewentualnie do 24, ale nie jestem pewien, bo może bym jednak spróbował zrobić pancerną dywizję jedną chociaż. Tak jak zrobiłem z Danią. O, Hess nie żyje, Wolna Francja kapituluje, ZSRR przejmuje Bessarabię. Dzieją się różne rzeczy. ZSRR jeszcze na mnie nie spiskuje. Mogłoby spiskować, ale jestem w ośce, więc to nie powinni tego, nie powinni wypowiedzieć wojny. Jakby powiedzą, to były problem. Francja Vichy chce mi wysyłać. Okej. O i teraz wyjątkowa kuźwa gram po stronie osi, to osi nie idzie w Afryce, a zawsze też oś kuźwa kozacka w Afryce. To jest dramat. Dobra, mam fabryczkę wojskową z powrotem. Byczku. Ja pójdę zwykłą liniową. Jeszcze pance przywrócę jedną. Ach, Niemcy, poproś o kontrolę nad prowincją. Dacie mi, teraz mi coś dadzą. Dobra, trzeba wymyślić jak najlepszą prowincję. Nie wiem, czy cały czas to działa na zasadzie, że jak prowincja nie ma dostępu do morza, to nie dostaje surowców i tak dalej. Możemy to ewentualnie spróbować, zobaczyć. Teoretycznie Kraków byłby dobry, slash Katowice, bo mają surowce i tak dalej. Tak na serio coś z Francji byłoby epickie. Alzacja, Lotaringia, ale to akurat Niemcy biorą z reguły. Bo nie jakiś cel. No Paryż jest bardzo mocno rozbudowany, ale ja potrzebuję surków.
Normandia jest słabo rozbudowana. To jest dobrze rozbudowane, ma też dobre surowce, które mi się przydadzą. Poproś o kontrolę. To mi dwie prowincje. Tak, na razie weźmy jedną. Będziemy musieli oczywiście o propaganda przeciwko Norwegii. Na razie nie. Przydałoby się zainwestować w dowódców. Będzie trzeba tutaj się zająć nimi w takim razie. Tajna policja. Bierzemy tutaj Unię. Damy w garnizony, żeby tutaj od razu jakieś zaopatrzenie poszło w te garnizony. Na razie są na zero w zaopatrzeniu. Dobra, wjeżdżamy tutaj, odbijamy tereny i wchodzimy już w Norwegię. Jest dobrze w chuj. Lecimy kurwa tutaj. To nie jest przekleństwo dla przekleństwa, to jest nawiązanie do dzieła kultury wspaniałego, już do klasyki praktycznie. Klasyki gatunku. Czyli do klasyki patusów po prostu. Dobra, leci ta Finlandia. A właśnie, w sumie z drugiej strony. Kurde, nie to klikaj, to kliknij na Niemcy. Poproś o kontrolę. Jeszcze może coś dostanę? Bo zaraz uda mi się przecież zająć dużo terenów Norwegii i możliwe, że będę je okupować. Więc trzeba by już teraz jakieś prowincje zebrać, szczególnie jak mnie zaatakuje. Wow, god damn it, to trzeba mieć. Kurde, na razie poproszę o to. To są te fabryczki, o kurwa, to jest ten cień mgły. Zaraz zobaczymy, co jeszcze mogę wziąć. Ach, OP prowincje. O, to jest też całkiem OP, bez surowców co prawda. Weźmy sobie jeszcze tą Belgię. Idę wysoki bunt. Tajna policja. O, że jeszcze rzeczywiście to tutaj, Alzację, Lotaryngię. Bo nie chcę z wielu państw brać tych prowincji. Nie, nie przekaż, poproś. Ej, całkiem dużo, będą mi jeszcze jedną prowincję przekazać. Nie ma co brać prowincji z kilku państw, ponieważ będę musiał z większą ilością tych buntowników się użerać. Wezmę Pikardię może?
Norwegia kapituluje. No już się nie zgodzę, za późno. Nie dostałem troszkę z tej Norwegii. A na razie tak się wydaje. Wy nigdzie nie idziecie. Jesteście znikani właśnie. Brytole. Próbują się dostać do bazy morskiej. Proszę nie trąbić pod oknem. Wungry dołączają do osi. Zwiększyć przegrupowanie armii. Fabryk wojskowych troszkę mi się dostało. A surowców też. Mogę dzięki temu zaoszczędzić troszkę cywilek. Ja trzeba do końca pobić tutaj Norwegów, żeby dostać jakąś prowincję. Prośba kraju Węgry weź udział w wojnie, ale to nie ma sensu. Niemcy 3,5K broni mi wysyłają. O, i Słowacja wysłała mi Lend-Lease i od razu zabrała. Kto daje i zabiera, ten się w piekle poniewiera. Zobaczmy, co tutaj jeszcze ciekawego mamy. Artylerię papancy się chętnie zupgrade'uję. Skupmy tam atak. Jak mamy już gdzieś atakować, to lepiej skupiony w jednym miejscu. Oni mają bazę morską. No niestety mają w Narwiku. Nie atakujcie na razie. Dopóki nie ma, że ZSRR chce mnie zaatakować, to jest pytę. Okej, never mind. Wypaplałem, wygadałem. W takim razie odwołajmy stąd wojsko. Skupmy się na granicy ZSRR. Zresztą jak oni się ustawią. To prawda, liczę, że jednak się nie dołączą do tej wojny, bo wiecie, bo mamy Rzeszę po swojej stronie. Nie, nie, że nie dołączą, nie wypowiedzą. Ale może być różnie. Tutaj widzimy, jak Włosi <laughs> dostają wciry w te czołgi. Że tam dywizję wypadałoby zostawić. Taką jedną, jedyną tutaj. Żeby dzielnie broniła tych terenów. O, Rzesza nawet nie dała mi chyba tych karabinów w ogóle. Czy miesiąc chyba nie minął. Ja już zamknęła Lend-Lease'a. O Jezu, widzicie to ZSRR ustawione tu? God damn it. Wy. Tyle tak. Cofnę tą linię tu. Wy się ustawicie na tych fortach. I to też tych fortów rozbudowywać, bo jak oddam te prowincje ZSRR i na przykład odbiję je za rok, Włochy, stop. Jeżeli zrobię właśnie takie coś, to nie chcę, żeby przeciskać się przez te forty dobustowane z mojej strony jeszcze. Dobra, nie trzeba zainwestować więcej artylerii, szczególnie, że chciałem pójść w jakość armii. Ja tak sprzęt piechoty nie jest mi potrzebny. W takich groźbach nie złożymy broni. Dalej mu pan powiedział. Ale tutaj Brytyjczycy odbijają Norwegię na spokojnie. Nikt kuźwa nie trzyma granicy. Jest dramat. Zobaczymy, co wyjdzie w ogóle właśnie z tego dołączenia mojego do Niemiec. Zamach na życie Trockiego. Tak sobie myślę, co możemy ewentualnie zrobić tutaj jeszcze przed tą wojną. Ale tak czarno to widzę. Jakieś akcje z naszej strony. <laughs> Śmierć komunistom, dokładnie. XD. Tutaj mamy go wybustowanego, nie mogę go zbustować. Punkty dowodzenia mamy na maksa. Kareli. Na razie nie będę tego wczytywać. Chyba, że... Dobra, zobaczmy. No nie powinni, bo mają jeszcze ten... Pakt o nieagresji, który jeszcze nie minął. Never mind. Nie znam się kompletnie na tej grze. Ja kurwa pierwszy raz widzę na oczy. Dobra, brońmy się tutaj. Dajemy super obronę. Nie cofniemy się ani o krok. Zobaczmy, co ZSRR zrobi. Tutaj jest od cholery wojska na granicy, ale... O nie, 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 nie wezmę Niemiec do wojny. Zostaną przeorani po prostu, to będzie tragedia. A tutaj na razie się bronię. To z tego wyjdzie to inna sprawa. Też nie chcę ich wzywać, ponieważ jak wezwę, to raczej nie będzie opcji po prostu oddania im prowincji. I tak dalej. Będzie wojna totalna, total Kriegen, kurna. Szwedzi, chodźcie tutaj do mnie pomóc, kurwa no. Jak nie, to ja was zaatakuję i na tym się skończy. Szwecja odrzuca naszą prośbę, żeby dołączyli do wojny. No i wjeżdżają tutaj niestety. Jak straty wyglądają? Czy ja im coś zrobiłem na początek? Jakieś okej straty? ZSRR, 40k strat, hehe, k strat. Ja im 80, ale co to jest? Co to jest przy ZSRR?
To jest kurwa nic. Ale wiecie co, pójdźmy na razie tą grę i zobaczmy, czy wyślą mi propozycję pokoju właśnie, bo tam wjeżdżają w południe, jak widzę. Teraz sobie wjadą w stolicę. O, za jakiś czas powinna ta propozycja pokoju wskoczyć. Proszę, nie okrążajcie mi dywizji. O goddammit. Dobra, udało mi się wycofać. Znowu udało mi się wycofać. Jak tymi czołgami wjeżdżają. Dammit, jak do siebie. Bo nie zaatakowali zimą, dlatego im się udaje. Wszystko wiadomo. Halo, czekam na tą propozycję pokoju ZSRR. Ja skapituję to wczytam po prostu w momencie, kiedy mi wysłali ten, że chcą Karelię. Wtedy im oddam Karelię. Jezu, manpower mi się skończył. <laughs> Hahaha, zostałem komuchami. XD. Dobra, to w takim razie widzimy się już jutro. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Wczytam tą grę jednak, tam gdzie zapis zrobiłem. I spróbujemy troszkę inaczej oddać tą Karelię. Do zobaczenia już jutro, na razie, cześć, pa.